Druga Księga Królewska, rozdział 24.
Za jego czasów wyruszył Nebukadnesar, król babiloński, i Jehojakim był jego lennikiem przez okres 3 lat. Potem jednak znów się zbuntował przeciwko niemu.
Imię Jehojakim można tłumaczyć jako Jahwe podnosi. Ten król zbuntował się przeciwko władcy Babilonu Nebukadnesarowi i pewnie rzeczywiście myślał, że jego imię zapowiada sposób, w jaki Bóg zareaguje, że podniesie swój naród, to całe państwo.
Lecz Pan wyprawił przeciwko niemu hufce Chaldejczyków, hufce Aramejczyków, hufce Moabitów, hufce Ammonitów. Wyprawił je przeciwko Judzie, aby ją zniszczyć zgodnie ze słowem Pana, jakie wypowiedział przez usta sług swoich proroków. Doprawdy, zgodnie ze słowem Pana spotkało to Judę, aby usunąć ją sprzed oblicza jego za grzechy Manassesa, za to wszystko, co uczynił, a także za krew niewinną, którą przelał, napełniając Jeruzalem niewinną krwią. To też Pan nie chciał odpuścić.
Rzeczywistość okazała się inna. Bóg zdecydował, że także Juda zostanie wysiedlona i ta wojna, którą wszczął Jehojakim, skończyła się klęską.
Pozostałe zaś sprawy Jehojakima i wszystko, czego dokonał, zapisane jest w Księdze Dziejów Królów Judzkich. I spoczął Jehojakim ze swoimi ojcami, a władzę królewską po nim objął Jehojachin, jego syn.
Imię Jehojakin znaczy Jahwe umocnił.
Król egipski nie wyruszał już odtąd ze swojej ziemi, gdyż król babiloński zagarnął wszystko, co należało do króla egipskiego, od rzeki egipskiej aż do rzeki Eufratu.
Prawdopodobnie Jehojakim liczył na to, że jeżeli się zbuntuje przeciwko królowi babilońskiemu, to faraon wesprze go, ale się przeliczył.
Jehojachin miał 18 lat, gdy objął władzę królewską, a panował w Jeruzalemie 3 miesiące. Matka jego nazywała się Nehuszta, była córką El-Natana z Jeruzalemu. A czynił on to, co złe w oczach Pana, we wszystkim tak, jak czynił jego ojciec.
Bóg zdecydował, że Judejczycy zostaną wysiedleni, że trafią do niewoli, bo wiedział, że nie nawrócą się do Niego i rzeczywiście tak było.
W tym czasie nadciągnęli słudzy Nebukadnesara, króla babilońskiego, pod Jeruzalem i miasto zostało oblężone. Gdy potem sam Nebukadnesar, król babiloński, przybył pod miasto, a słudzy jego je oblegali, wyszedł Jehojachin, król judzki, wraz ze swoją matką i ze swoim dworem i swymi dostojnikami i eunuchami do króla babilońskiego. Wtedy król babiloński kazał go pojmać w 8 roku swojego panowania.
Król babiloński zmieniał władców Judy tak, jak chciał. Już to państwo nie miało sił, żeby się opierać.
I kazał wywieźć stamtąd wszystkie skarby świątyni Pana i skarby królewskiego domu i potłuc wszystkie złote naczynia, które sporządził Salomon, król izraelski, dla przybytku Pana, jak to zapowiedział Pan.
Bóg także nie bronił świątyni, która została dla niego zbudowana, bo ludzie, którzy tam przychodzili, nie czcili go ze szczerego serca.
I zagarnął do niewoli całe Jeruzalem, wszystkich dostojników i całe rycerstwo, 10 000 jeńców oraz wszystkich kowali i ślusarzy. Nie pozostał nikt oprócz biedoty spośród prostego ludu. Uprowadził do Babilonu Jehojachina, a także królową matkę i żony króla i jego eunuchów i możnych kraju uprowadził z Jeruzalemu do Babilonu.
Cała warstwa rządząca oraz ludzie, którzy byli biegli w swoich rzemiosłach, zostali uprowadzeni do Babilonii.
Nadto wszystkich ludzi znacznych w liczbie 7000 i 1000 kowali i ślusarzy, całe rycerstwo zdatne do walki, uprowadził król babiloński do niewoli do Babilonu.
Uprowadzeni zostali także wojownicy oraz kowale i ślusarze, czyli ludzie, którzy potrafili robić dla nich broń.
Na jego miejsce ustanowił król babiloński królem jego stryja Mataniasza, zmieniając jego imię na Sedekiasz.
Imię Sedekiasz znaczy Jahwe jest moją sprawiedliwością.
Sedekiasz miał 21 lat, gdy objął władzę królewską, a panował 11 lat w Jeruzalemie. Matka jego nazywała się Hamutal, była córką Jeremiasza z Libny. A czynił on to, co złe w oczach Pana, we wszystkim tak, jak czynił Jehojakim. Z powodu gniewu Pana bowiem działo się to w Jeruzalemie i w Judzie, aż odrzucił ich od oblicza swego. Sedekiasz zaś zbuntował się przeciwko królowi babilońskiemu.
No, podobnie jak jego poprzednicy, Sedekiasz nie nawrócił się do Boga i podobnie jak jego poprzednicy zbuntował się, ściągając na siebie kolejną klęskę i doprowadzając do całkowitego wysiedlenia narodu izraelskiego ze swojej ziemi.
Nie nam, lecz Twemu imieniu. Chwała niech będzie, o Panie, zawsze i wszędzie, chwała na wieki, chwalę, o Panie, imię Twe. Zawsze i wszędzie, chwała na wieki, chwalę, o Panie, imię Twe. Pan światłem i zbawieniem moim, kogóż mam lękać się? Prowadzi mnie drogą prostą do nieba, dla Niego poświęcę życie swe. Prowadzi mnie drogą prostą do nieba, dla Niego poświęcę życie swe. Nie nam, lecz Twemu imieniu. Chwała niech będzie, o Panie, zawsze i wszędzie, chwała na wieki, chwalę, o Panie, imię Twe. Zawsze i wszędzie, chwała na wieki, chwalę, o Panie, imię Twe.